Rozmawiałam z tobą niedawno, mówiłaś, że liczysz na mężczyznę, a tu dziewczyna wygrała. Tak, pamiętam.
A, o Jezu, przez chwilę się mi słabo zrobiło. Ja mówię, na jakiego mężczyznę ja liczę? Ja nic nie mówiłam, że jakiegoś mężczyznę chcę. <laughs> Przepraszam, aż mnie zatkało na chwilę. No, bo tak otworzyłam szeroko oczy, o czym ty mówisz? A ty mówisz o finale X Factor, że liczyłam, że wygra facet. Tak, nie ukrywam. Nie ukrywam, że liczyłam, że wygra jeden z chłopaków, no bo gdzieś tam ich gatunek muzyczny mi bardzo odpowiada.
Który?
Grzesia ten rockowy, a Wojtka ten Frank Sinatra, wiesz, Jamie Cullum, taki, wiesz, typ jazzmana. Ale nie martwię się o Klaudię w ogóle, nie martwię się. Uważam, że jest świetnie przygotowana, wie, czego chce, jest niesamowicie pracowita i zdolna. Jest ogromnym odkryciem i zaskoczeniem tej edycji programu, bo tak jak rozmawiałyśmy dzisiaj w trakcie programu, myśmy się nie spodziewały, że ona dojdzie do finału. Ona nawet nie znała jeszcze swoich atutów, ona nie była świadoma tego, co potrafi. I z odcinka na odcinek swoją ciężką pracą i dedykacją wygrała ten program i zaśpiewała z Edytą Górniak tak, że łezki pociekły. No wspaniały występ. Także jestem z niej bardzo dumna, w ogóle się o nią nie martwię i ani się nie martwię o Grzegorza i Wojtka. Ja wiem, że cała ta trójca, bez względu na to, kto wygrał i zgarnął kasę, każdy z nich ma już single, które za chwilę będą grane w rozgłośniach radiowych i na pewno ich kariery potoczą się bardzo płynnie.
A nie boisz się, bo czasami jest tak, że zwycięzca programu nagrywa płytę dość szybko i czasami no, nie jest ona dobra. Myślisz, że Klaudia da sobie radę?
Jestem przekonana, że sobie da radę, w ogóle się nie martwię o jej płytę. W ogóle, ona jest bardzo świadoma, wie, z kim chce pracować, a do tego jeszcze ma pomoc Kuby Wojewódzkiego, który na pewno chałki nie pozwoli tutaj zrobić.
Jak myślisz, kto jeszcze z tej edycji ma szansę na karierę?
Na pewno nasza finałowa trójka, na pewno, nie mam wątpliwości. Czyli Grzegorz, Wojtek i